Ty, a o co w ogóle chodzi z tym konkursem chopinowskim? Ale Chopina kojarzysz, no nie? No, trochę. No to co pięć lat jest taki międzynarodowy, turbo znany konkurs, na którym gra się wyłącznie utwory Chopina. No fajnie, ale co jest w tym takiego specjalnego? Przede wszystkim, że to jest taki konkurs dla absolutnych wymiataczy i jeśli go wygrasz, to nie tylko zgarniasz hajsy, ale też masz zapewnioną nieśmiertelną sławę. Trochę takie igrzyska olimpijskie dla muzyków. A, i pewnie wygrywa ten, kto jest najbardziej nowatorski. Nie. <laughs> No ogólnie rzecz biorąc, ten konkurs powstał tak ze sto lat temu i właśnie chodziło o to, żeby ustalić, jak mają być grane utwory Chopina. Więc teraz, jeżeli jesteś trochę za bardzo odjechany od standardów wykonawczych, no to wypadasz. Czekaj, a to nie powinno być tak, że jak robisz muzykę, to grasz jak chcesz? No i właśnie o to są największe dramy! Ale tak czy siak, jest to niezwykle ważne wydarzenie i każdy, kto chociaż trochę siedzi w muzyce klasycznej, na pewno obserwuje ten konkurs od początku do końca. A jeśli chcesz wiedzieć więcej na temat konkursu Chopinowskiego, to koniecznie wpadaj na kanał Muza na szkle i obejrzyj ostatni odcinek.